Unikalna receptura, znakomite pobudzenie i maksymalna pompa mięśniowa od najsilniejszych w Polsce. Sprawdź na real pharm kropka e u.
Polecam, Mateusz Kieliszkowski.
Polecam, Krzysztof Radzikowski.
Siema, witamy Was w nowej serii, w nowym programie.
Tak jest.
Oczywiście Strong Show nie znika, żeby ktoś nie pomyślał. Nadal będziemy z Krzyśkiem robili filmiki, ale też będziemy robili z Konradem takie.
Dwa Konrady.
Tak jest, to będzie.
Będziemy sobie próbować jakąś tam serię rozpocząć. Jak wam się spodoba, no to ee, tak.
Tak. Jakąś gadkę uskuteczniać.
<laughs>
Myślimy, e, znaczy taki pierwszy pomysłem jest to, żebyśmy e, poczytali wasze komentarze.
Tak, bo tam są na pewno pewnie niektóre ambitne, drugie mniej ambitne, e, ale pośmiać się.
Tak. Tak, nie wybieraliśmy nic, żeby ktoś nie powiedział, że wybieramy, otwieramy telefony tak jak leżą, wchodzimy na YouTube i czytamy.
Tak. No, dokładnie.
Może, może być, mogą być nerwy. Ty gamoniu jeden, ja powiem ci, że ten twój nick to znam, bo mi tu wszędzie komentujesz, bo <laughs> mogą się słowa niecenzuralne na H i K pojawić i będziemy, będziemy cenzurować.
Pojawić. Tak jest.
No to co?
No.
Zaczynamy, nie?
Zaczynamy.
Ja przy, przy, czytałem te komentarze? Nie, nie czytałem chyba. Tak powierzchownie to dawno, teraz może doszło, bo tam...
Ja to też już dawno tego nie czytałem.
Dobra, filmik już jest. sto siedemdziesiąt dwa komentarze.
No sporo, nie?
Dobra, od góry, tak? Czyli ty, bo to będziemy chyba sto siedemdziesiąt komentarzy czytać, tak już nie wiem.
No nie, tam jakieś wybierzemy może, nie?
Dobra, no pierwszy to jest <laughs> Konrad sportu walki nie tren.
Nie trenuję.
To już jest, to już jest klasyka wypowiedzi, no to, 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 to dwieście polubień, co tu więcej dodawać, no.
<laughs> Klasyka.
Ty, no nie to, że wybieram, no ale później jest od razu, jak można hejtować takiego gościa jak Karwat, gość jest mega pozytywny i prawdziwy.
<laughs> No właśnie, jak można?
E, tam gadasz tylko.
Co? Co?
<laughs>
Tak.
Karwat versus Joshua dwa tysiące dwadzieścia jeden, ale nie wiem w jakim sporcie, bo to w boksie, w boksie to chyba nie bardzo, bo to musiał, wiesz. Chyba że to były jakieś zasady jak na wiejskiej dyskotece, że mogę sztachety użyć. <laughs> No, ale to też wątpię, żebym trafił. Karwat na Fame M M A, nie, no to raczej nie. szesnasta ludzę, chłopaki.
Radzik by was pozabijał.
No, no nie, no Krzychu ma naprawdę jebnięcie, widziałem. Znaczy nie to, że kogoś lał, czy widziałem jak...
<laughs> Tak.
Chciałem powiedzieć, że walił grucha, ale to <laughs> walił, wiesz, tą...
No. No, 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 wiem, wiem o co chodzi.
Boksera, tak? To on tam wyniki zamykał, więc ciężki gościu.
Boksera, no.
Na razie bez pozabiję. Na Najmana by styku. Znaczy, wiesz co, ja tak, każdy tak ciśnie po tym Najmanie, tak, ale wiesz, słuchaj, to, to jest no, no trenował boks, tak?
Trenował, tak, on swoich czasów tam jakoś, e, no, no to nie jest, nie jest jakby amator, tak?
Wiesz.
No wiadomo, już ma te lata swoje świetlne e, za sobą, e, no i niestety, niestety albo istety,
Wiesz, chłop też ma chyba około czterdziestu lat, wiesz, tak też, tak też go
tak, tak, to już jest, jego, jego kariera już się, no, dobiegła końca, no nie, także no,
tak też go krytykować, to też nie wiem, czy, czy... Na pewno nie jednego takiego, co tam pisze komentarze, by ubił.
tak, tak, no, to na pewno.
Dalej.
Yy, kurwa. Kaleka i tyle. Sam jesteś kaleka, <laughs> kurna, przecież to jest, to jest kurna, wiesz.
Tak. <laughs> Też jest
My tego, to słuchaj, to nie jest nasz sport, yy, który, który my uprawiamy. Tak samo jakbyś, nie wiem, nie wiem jak ty wyglądasz, co ty sobą reprezentujesz, jakby cię, nie wiem, do bolidu wsadził albo kazał biegać na, na tysiąc metrów. No to jest, dla nas to jest co, co innego, dokładnie, no dla nas to jest co innego, no już my to nie robimy.
to samo, to samo. Zupełnie, zupełnie inna dyscyplina. Jeśli ktoś zjadł na tym zęby, no to, no to
Tak. My, my w tym filmiku nie uczyliśmy kogoś techniki, tylko sami się spra- sprawdzaliśmy, tak?
tak, no. I ważne też nawet jak roz, e, rozmawialiśmy czy później z Kamilem, no to nie wypadło to tak, tak źle, tak?
Wiesz.
Bo dużo ludzi podobno w ogóle jak nie sparowało wcześniej, no to boi się w ogóle podjąć jakieś walki. A my coś tam sobie popykaliśmy, nie?
Tak.
Zamykając oczy, <laughs> nie zamykając, ale coś tam było grane, no.
Szukam hejtów, ale powiem ci, że nie ma za dużo, naprawdę. Tak, nie, tak prze, przesuwam, bo wszystkie, nie będę czytał samych pozytywów, no bo to też będzie głupio wyglądało.
Mhm. Ja też właśnie tak patrzę.
Kim oni są? No nie, nie wiesz, no. Misiek, Misiek z Nadarzyna i Leroy. Leroy.
<laughs> Lir, tak, jest z tym, z tym, z tym, no, Miśkiem z Nadarzyna to też jest, no.
Leroy. <laughs> Tylko po, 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 po Realmasie. <laughs> Ale to tak się, ale podobny jesteś trochę, powiem ci.
Też tak właśnie popatrzyłem, mówię, co oni z tym mają, nie? Odpaliłem sobie ostatnio zdjęcie, mówię na kogo, mówię, kurwa, faktycznie. No to jaja są, nie?
Yo gangusy z Pruszkowa i Wołomina, a pomiędzy nimi misiek z Nadarzyna.
Mm.
Mm, to teraz Mateusz z Kaczorem, o to byłaby ciekawa walka.
No, to mogłoby być ciekawe.
To by było naprawdę to chłopy wielkie. Co z tym suwem? Kurwa, no z tym suwem.
<laughs> To się nie skończy, wiesz, to się, to się nie skończy.
To się nie skończy, to jest wie, wieczna opowieść. A zresztą już nie będę odpowiadał na to pytanie. Może Hot sixteen Challenge sobie włącz, tam masz odpowiedź. Od samego patrzenia się zmachałem.
Mm.
No my też się zmachaliśmy.
No. Tam się głowa nie zmieści.
Nie spodziewałem się również, że mimo takich wag kondycja nawet jest. Powiem ci, że do kondycji tam było daleko, ale jakoś tam...
Nie było tragedii, nie było tragedii. Patrząc nawet ostatnio na pewien freak fight, e, który się odbywał, e, myślę, no wiadomo, co innego też wychodząc do klatki, ale
Wytrzy... No, no pewnie, że tak. No a tragedii jakiejś tam się że nie było.
tak, mi się też tak wydaje, no.
Jednostrzałowcy. Ale to Mike Tyson skomentował, tylko nie wiem, czy to wiesz.
<laughs>
Czy to fikcyjne, czy nie.
No właśnie.
<laughs> Mały po trzech minutach to się silny zrobił.
E, kurczę.
Kurde, jeszcze raz powiem ci, że no nie, to nie jest nasz taki sport, który my uprawiamy na co dzień, więc no, to się nie ma do czego, no, wiesz, no, <laughs> my tego nie, nie, no, nie, tren, nie trenujemy tego, tak?
<laughs> Nie tr...
No co, co, co tu się naszczepiać?
<laughs> No. Nie ma co, no zwłaszcza gdybyśmy byli, nie wiem, yy, nawet byli tymi kulturystami i ważyli po te sto kilo, po dziewięćdziesiąt kilo, można byłoby się jakoś czepiać, że jednak gość faktycznie wyglądający yy, atrakcyjnie dla oka, yy, nie ma tej kondycji, jest drętwy i tak dalej.
Mm.
No ale my mamy taką dziedzinę, jaką mamy, yy, nie wyglądamy ani na fit, fit osoby yy, i wiesz, i ważymy ponad te sto dwadzieścia kilo plus, no to no tutaj rzeczą jasną jest, że no ani tej, ani fajnej kondycji, ani ruchomości takiej bardzo nie będzie, ani no i będzie to wyglądało jakoś, tak? To po prostu dwa klocki się yy, spotkały i tam wymieniły się, tak?
Dokładnie. Spotkały, tak.
Ciosami.
Karwat do baletu by się nadał. Ja wiem, jakby zapłacili, kurwa, to czemu nie?
Czemu nie?
<laughs> Zajebista seria odcinków, pozdro, dzięki.
Kurwa, sam bym spróbował.
Suf M M A, <laughs> kurwa, no, no ale to jest... No co ja mam tu więcej powiedzieć, kurwa, <laughs> trzy razy odpowiadam na to pytanie, w każdym filmie każdy mi to pyta.
Tak.
Czemu middle kicka zaczynacie zamiast od low kick? Są to kopnięcia mawashigeri. Mawashigeri to jest z karate chyba, tak? Mawashigeri to...
A ty tam coś chyba liznąłeś tego, nie? Tego karate.
Nie, no to wiesz, tam parę treningów, ale my, że mawashi, no mawashi to jest na pewno kop, kopnięcie chyba. Mawashi Jodan to był chyba brzuch, że nie pamiętam, mawashi geri. Cholera.
Właśnie nie wiem właśnie też czemu robiliśmy od razu midle, nie? Ale...
Słuchaj, Kamil to robi, Kamil się na tym zna.
No, to też.
Wal go na łeb, Konrad, ale który?
Właśnie, który ko- <laughs> Musicie teraz y, pisać.
<laughs> Ale skarpeciny dawaj, kon, Konrad, Konrad się pisze. Że od babci dostałem.
Tak, właśnie.
<laughs> Jakim jest...
Zajebiste sparingi, żaden walk nie trenuje, nie trenuje, ale przy tej wadze tak nogi zadzierać.
Czemu ta rura dała trzy... Jaka rura dała trzy minuty? Kurwa, to jakiś głąb chyba.
Chyba da.
Trener jest git. Mocny cios.
Ale pizdeczki, położyłbym jednego i drugiego.
<laughs> Kurwa, no ale to ci, to ci, to ci, to ci, ta, to ci pisze gościu, który ma w nazwie jakiś, co ona ma w nazwie, pokaż to.
<laughs> To jest najlepsze, nie? Czekaj, czy to było? E, tutaj. Dominik, Dominik.
Wejdź w ten, w kanał.
<laughs> Zaraz się zlokalizuję. <laughs> Kolego, o kurczę. Coś tu się...
To on jakieś dzieci udostępnia?
No właśnie jakieś dzieci ma półudostępniane.
Nie, no to już widzę, że gościu ma z dziewięć lat, no albo dwanaście. Nawet, nawet ci nie, nawet ci nie będę odpowiadał.
<laughs> Maksymalnie. Tak. Teraz mi wyszło z tych komentarzy.
Prawie jak pod remizą. No to tak, tak mogło to wyglądać.
<laughs> No.
Mogło to wyglądać, tylko że tam zazwyczaj pod remizą jest tak, że jak się dwóch leje, to cała wioska zaleci za jednym.
No właśnie.
To powinno się skończyć tak, żebyśmy się lali, to powinno wpaść tu ktoś mnie przekopać, bo to, bo to u ciebie robiliśmy.
No właśnie.
W boksie nie chodzi dzisiaj na wyprostowanych nogach. No ale my nie jesteśmy bokserami, no tak jak ci mówię, no to było takie...
I druga kwestia, że Kamil nas uczył nie e, ciosów chyba bokserskich, tylko pod M M A, tak? Dlatego mówił, że w tym się, w tym się to różni, że w boksie jesteś na właśnie nogach.
Ty, cholera. Tak, a no tak, no, no, no.
E, no, no coś tam było, że jakaś jest różnica, że w M M A jednak te nogi są bardziej ugięte chyba, tak?
Tak, tak, mówi coś no.
Bo musisz odskakiwać. E.
Komu Kamil przypomina Peję? Nie przypomina mi chyba Pei też, nie.
Nie, mi też nie.
Rysiek inaczej wygląda. Kondzwig to ma dobre geny do podnoszenia ciężaru. No ma, kurna, kobieta ma wielkie, no to...
No genetyka jest, no genetyki niestety nie oszukacie. No.
Ale następne treningi. Szacun. Polecam rzeczy już korpus.
Chciałbym takiego trenera, jakim jest Kamil. Piszcie do Kamila.
Konrad kiedy walka w M M A, ale który Konrad teraz?
No właśnie. Kiedy walka w M M A?
Te koce, te kloce ledwo, ledwie się ruszają. No to chłopy, no przy takiej wadze, no to widzisz, ja muszę biegać z ciężarami, a nie się boksować.
No właśnie, to jest to. Okularnik ma lepszą technikę.
<laughs> Ty, ale ja też jestem okularnikiem.
No właśnie, kurde, powinieneś założyć.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, Karwat jest ode mnie młodszy, a wygląda tak, że mógłby być moim starym. <laughs> Słuchaj, no nic nie wiadomo, człowiek droga się po świecie kręcił. <laughs> Także jak podobiznę widzisz, no to... No co, alimentów nie będę płacił, dobra. Jedziemy, tam jeszcze jeden mieliśmy, nie? Odcinek.
E, tak, tak, jeszcze jeden był z ciągami chyba.
Mhm.
Z ciągami, ile tutaj jest komentarzy?
Słuchaj, nie mogę, nie mogę znaleźć tego odcinka.
O, dwieście pięćdziesiąt trzy komentarze.
Gdzie to jest? dwieście pięćdziesiąt komentarzy jest?
dwieście pięćdziesiąt trzy, no. Bardzo dużo.
Ech, kto pierwszy padnie, strong o kącie. A, jest martwy ciąg. O, jest, no. O kurde.
Panowie, widać, yy, brzuch katują okrutnie.
<laughs> No, no to...
Jest <laughs> co trening.
Ja, ja to zawsze mówię tak, wiesz, jak kiedyś y, tam zawsze ktoś ty, tego, wiesz, y, wiesz, ale pójdzie na niego kaloryfer, a ty masz taki brzuch wystający. Ja mówię, bo takie skule łatwiej ładować. <laughs>
Trzeba...
Ale to by nic nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało, nawet, nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic.
Trzeba znaleźć, wiesz, no, dobrą wymówkę, albo mówisz, tu się aksla kładzie, lepiej wrzuca.
Trzeba jakieś usprawiedliwienie znaleźć, tak.
Przecież, ale, ty, ale to jest prawda, no tak, walkę też jest łatwiej.
No, bo tak jest generalnie, no. No, to będzie. No.
<laughs> Kon... Konrad, mo najmniej mobilna obręcz barkowa, jaką kiedykolwiek widziałem, no to powiem ci, że prawda, bo... Ale teraz już poprawiona trochę, nie?
Tak, teraz już może nie jest najgorsza, bo chyba widziałem gorszych klientów.
Teraz... No także już teraz...
Yy, także już poprawił.
To powiem ci, że to jest fajne, że to w miarę szybko się, się robi, nie? To, to mobilizację.
Tak, jak jest systematyczność, to bardzo szybko.
O, agresywny Wojtek. Panowie, nie ma w tym nic dziwnego, że na ofie siła z ciągu aż tak nie leci. Dużo większy luf, luzy z powodu między innymi tego, że ciut wagi ucieka, więc pozycja wyjściowa lepsza. Kondzik, please, nie rób powtórki z kocura i nie mów, że ktokolwiek ma trenować wózkiem. Robienie wózka będzie głównym ograniczeniem w progresji, a rak plus zrobiony wózkiem można porównać z siadaniem na burleskę w przypadku, gdy ktoś chce wzmacniać taśmę push i kształtować wzorzec.
Tak, ja na to nawet odpowiadałem tam, wiesz?
A, nie zwróciłem uwagi.
Bo właśnie w materiale, w materiale nie yy, dopowiedziałem, że to jest kwestia tego, żeby wiedzieć, jak ten wzorzec wykonywać. A wiesz, kazałem ci tak robić jakby, nie? Zapomniałem wspomnieć, że no warto wiedzieć, ale no po prostu nie niszczyć swojego wzorca prawidłowego jakby, nie?
Mhm. W tym okresie Konrad ciągów nie, nie trenuje. No to jest... <laughs> Fajnie, że rozwijacie młode talenty.
No, fajne ćwiczenie.
O, dwa zero siedem poszedł odłamkowy, patrz. <laughs> A to chyba ty, tak, nie? No. <laughs> Ale czy on jest synem Miśka z Nadaszyna?
No właśnie, to jest, kurde, muszę się chyba skonsultować.
<laughs> Musisz tak.
Bo jest okrutne podobieństwo, a sam się...
Musisz z, ma musisz z mamą porozmawiać, bo ci powiem, że...
No.
<laughs> Ty no ale teraz karierę robisz, byś grał w teledysku sto sześćdziesiąt.
Tak, no właśnie, kurwa.
<laughs> Konrad, czy na trening przyjechałeś z No nie, no z tym suwem to...
To już będzie się ciągło cały czas.
To się, to się ciągnie za mną strasznie. Kondzwig ma kopyta nabite jak autobus do Lichenia. No nogi to masz kurna, powiem ci, że...
Są, ale to no nie jest nic <laughs> przyjemnego niestety. Powiem wam.
O, tu mi się podoba ten człowiek. Od razu po tym o kądźwigu. W komentarzach sami znawcy mody. Chłopaki robią wyniki. Można czegoś się dowiedzieć, ale afera bo leginsy, no i chuj. No i właśnie to jest prawda. Mi te leginsy to powiem ci, że mi pomagają, bo...
No.
Sam widziałeś, ostatnio była, przyjechał do ciebie w getrach.
No.
Po jednym treningu już getry rozpieprzone całe.
No, bo to jest, generalnie chodzi o to, nie wiem, jacy ludzie to piszą, e, może jakieś tam bociany, którzy, no nie wiem, faktycznie założą te leginsy i z daleka można się pomylić, że to jest e, dziewczyna, ale no kurczę, jeśli ktoś ma rozbudowane nogi, no nie ma nic lepszego i wygodniejszego na trening niż takie leginsy, no.
Podarte. Dla, dla mnie powiem ci, mi to, mi, to się, mi to pomaga w tym, że ta sztanga jest jednak, ona się, ona się trze.
Jest? Tak, tak, no.
Co chwila miałem, wiesz, nogi po, wiesz, pozdzierane, krew leciała, a tak widzisz, tak jest, wygodnie mi jest po prostu.
A tak to masz, no. No.
dwa zero siedem grzmi. O kurde, dwa zero siedem to już z sześć komentarzy.
<laughs>
Poszło z gruzem. <laughs> Czekaj, już tu, aż odpowiedzi. <laughs> Wykasowali tam sekundę. Patrz, wykasowali.
No niestety, niestety.
Kurwa.
Kiedy filmik o mobilizacji? To już pytanie też do was. Czy, byliby, czy byli, bylibyście chętni na takie materiały?
O, możemy, no. Ja sam bym był chętny, żeby tak coś nakręcić, bo to jest przydatne, bo się szuka...
No, miałem u, u siebie na kanale to zrobić, ale zebrać się nie mogę. Może wydacie większej <laughs> motywacji, to, to się zbierzemy do tego. Mm.
Konrad, można zrobić z tą trening jakiś luźny, i tak gdzie cię szukać, luźny trening. Tylko ciekawy, który Konrad też, bo tu jest, wiesz.
No właśnie. Ja bym luźniejszy.
Może szpileczki do tych leginsów założysz jeszcze. Ty gamoniu jeden, ja powiem ci, że ten twój nick to znam, bo mi tu wszędzie komentujesz. Baranie jeden. Jakbyś chociaż, nie wiem, był jakiś ujawniony, to jest jakiś S Z, cholera wie co to jest, nawet ci nie odpowiadam, chamie wstrętny.
Tak, tam nie ma, nie ma, co, nie ma sensu nawet.
trzysta dziesięć to max dzisiaj, po pięciu minutach trzysta trzydzieści dawaj. No bo wtedy tak, taki test był, nie?
No, to wtedy testowaliśmy jedynki.
Kiedy, kiedy Konrad Karwat u warszawskich koksów na ławeczce będzie wyciskał? Nie wiem, gdzieś musiała być jakaś propozycja. Zresztą ja nie, <laughs> klatki nie robię, więc...
<laughs> Klatki nie trenuję. Druga kwestia, że oni chyba w ogóle nie zapraszają tych e, sportowców.
Tak.
Takich tylko faktycznie youtuberów takich, nie?
Hmm.
Bo to bez sensu by było, bo jeden, drugi przyszedł i...
Te dwa...
Zajebisty filmik.
Te dwa grubaski <laughs> mają mniejsze bebzony niż niektórzy kulturyści wycięci na papier.
Hmm. No tak jest, tak jest, wiesz, bo nikt, no, fakt faktem, niektórzy po prostu przesadzają z, pewne, z pewnymi środkami e, i mimo bycia e, dociętym, e, no mają nawet większy brzuch od nas, nie?
Hmm.
A jakie środki lecą w sezonie? Winstrol plus teść, co jeszcze? Nie wiem, czy ty możesz, Konrad, odpowiadać na takie pytania. Ja mogę, e, ja mogę śmiało powiedzieć, e, jeśli chodzi o środki, bo u mnie są dozwolone.
Nie wiem, czy chcę. Czy u nas też są dozwolone?
Dozwolone. No, u mnie...
Ale to w innym odcinku.
A, dobrze.
<laughs>
Nabicie polubienia.
W ostatnim spotkaniu dwóch kądziów miało być trening przysiadów.
E.
Jestem zawiedziony. Gdzie ja z nim do przysiadu? Dobrze, że była kompromitacja. Na rozgrzewce bym chyba musiał się już wycofać z dokładania.
Nie no, możemy tam tak kiedyś zrobić, nie? To nawet właśnie faktycznie, żeby nawet cię ustawić, po prostu, żebyś miał lepszy, lepszy ten wzorzec sobie, nie?
Ale możemy zrobić, no. No. To nie jest głupi pomysł.
Eee... <laughs> Nie tylko biodro się otworzyło.
<laughs> To dobre było.
O kurwa, dobry, dobry.
Ale właśnie niektóre te komentarze to ci mówię, że jest...
Tak, no.
Ten filmik może być taki sobie, jak nieraz przeczytam ten komentarz, to ci powiem, że pół dnia jest.
No. <laughs> No, naprawdę.
trzydzieści,
Niektórzy ludzie są tak kreatywni, kurczę.
trzydzieści, trzydziesta czwarta minuta do retrakcji. Jakby Karwat mobilizował się i robił akcesoria jak Kondzio, to ciekawe, o ile poprawi maksy, bo jak na razie to na sztywno ciśnie. No dlatego właśnie, wiesz, zacząłem poprawiać. No i zobaczymy, co będzie.
No właśnie.
Dawać do chłopaków z Jaworzna na arm wrestling. Start... Kiedyś bawiłeś się w to może w arm wrestling?
Nie, nie, zupełnie nie.
Ja też nie. No,
Jedynie y, na stołach weselnych z wujami y, można było się pobawić.
<laughs> ale ty, ale tak jest. Bo tak zawsze wujek jest pijany, to taki zawsze, wiesz, taki typowy wujowiesiek i wujowiesiek zawsze przychodzi, e, ty tam trenujesz, a ja tam na budowie robiłem dziesięć lat, dawaj na rękę.
Ta. Pokażę ci ta.
Przegra, ale pijany jestem, Przy, przyjadę, jak będę trzeźwy.
Ta.
No to standard jest.
No to jest standard, standard.
<laughs> Czemu robiliście w końcu zwiększanie co dwadzieścia zamiast co dziesięć? Nie wiem, no tak maksowaliśmy sobie wtedy te ciągi, nie?
No, dlatego tam nie leciliśmy te dziesięć kilo, bo to byśmy się wymęczyli, jakbyśmy doszli do tej jedynki, nie?
Więc tak. O, kiedy filmik o mobilizacji? No to tak już odpowiadaliśmy.
No.
Kurwa, ten znowu w Legnicach, co się stało z tymi strongmanami? Zeszli na psy. Eee, słuchaj, no to jeszcze ci odpowiadałem, no mi jest po prostu wygodniej. Nie robię tego tak po prostu, żeby, żeby tak jak...
Żeby się komuś podobać.
Tak, tylko robię... <laughs>
<laughs> Żeby tylko przyjść faktycznie i zrobić trening, tak? I żeby to było
O, to jest dobre. Kondzwig, te kopyta masz strasznie wielkie. I tu zachodzi pytanie, co z dżinsami? Krawiec chyba tylko.
yy, z jeansami. No generalnie nie mam jeansów. <laughs> Jakby ktoś się pytał, chodzę tylko w dresach.
Ty to też właśnie. A jak na przykład masz gdzieś tam gdzieś się prezentu, co ty zrobisz?
E, wiesz co, mam jedną parę od dwóch lat chyba już. E, zresztą po prostu ela- z elastanu. Ja muszę mieć, wiesz, taki materiał rozciągliwy z elastanu to jest okej.
Aha.
Ale w, w sam jeans nie ma szans, żebym <laughs> wszedł.
No nie, no, ty masz kopyto, kurde. Ja mam, ja mam problem na swoje nogi, a ty, ty masz dwa razy taką.
No to jest jeszcze druga kwestia, że jestem krótszy, nie? To już w ogóle znaleźć to...
Fajne kalesony, Konrad. To są leginsy, nie kalesony.
Ile wzrostu chłopaki mają z ciekawości? Ile masz wzrostu?
Powiem ci, że nie wiem, nie, nie mierzyłem teraz. Około metr osiemdziesiąt będę miał teraz, mi się wydaje.
Ja, ja metr siedemdziesiąt trzy.
Metr siedemdziesiąt osiem miałem, jak, jak byłem w tym, w pierwszej liceum. Mi się wydaje, że trochę urosłem do góry teraz. Ile masz metr?
Metr siedemdziesiąt trzy. No trzy centymetry, nie?
Ja mam, no.
Tylko druga kwestia też jest, ludzie widzą e, mnie, e, czy na tych filmikach i tak dalej. E, myślą, że tam mam z metr pięćdziesiąt w kapeluszu, ale wiecie, dajcie, nałóżcie sto dwadzieścia osiem kilo wagi na i tak karakana metr siedemdziesiąt trzy, to już w ogóle wyglądam z krótkimi nogami, jakbym miał metr pięćdziesiąt, nie?
Czy Konrad Karwat to drugi brat Kiza i Platynu? <laughs> Nie, <laughs> może mógł jakieś koligacje rodzinne sprawdzić. Chyba mi się wydaje, że nie.
Znowu, kolega Konrada wygląda jak młody misiek z Nadarzyna.
<laughs> No to ja ci powiem szczerze, ale to ogólnie to, to jest, to coś w tym jest.
To jest...
Ja sprawdź to, bo to jest kurde.
Coś jest tak. U mnie, u mnie na kanale jest to samo, kurde, nie? Cały czas, pod każdym filmem jest chociaż jeden komentarz z tym miśkiem, no. To jest kurwa szok.
<laughs>
Mm.
Strong ma... I drugą fazę kondzio strong ma lipa. Samymi plecami od kolan ciągniesz, tak jest mega ciężko, ale plecy silne to i tak dużo. No powiem ci, że to też zauważyliśmy, nie? Że, że z tym, z tym jest problem, no i to niwelujemy.
Tak, tak, dlatego, dlatego to poprawiamy w tym momencie, nie?
Konrad Karwat, brakuje ćwiczeń mobilizacyjnych. No to właśnie no już odpowiadaliśmy.
Czemu on zawsze te jajotrzymacze zakłada? <laughs> Ja się też z tych jajotrzymaczy też się śmiałem. Widziałem, bo ja na to odpowiadałem. Może się wygodnie ubrać, a ze smakiem.
Ja, jajo,
<laughs>
ja, jajo trzymacze zakłada.
Och, no. Ja też odpowiedziałem na to wcześniej właśnie, że no, mając osiemdziesiąt pięć centymetrów w udzie nie ma nic wygodniejszego, niżeli jajotrzymacze.
Konie na kreatynie, pozdro. No my tak gadaliśmy, że naturalne, no to, to w żartach oczywiście, no wiadomo, że... Znaczy wtedy no nie braliśmy, ja, ja przynajmniej nie brałem nic.
Tak, tak, bo, bo generalnie ludzie się bardzo pytali, że jak to jest, tam niektórzy byli oburzeni, nie, że my się nazywamy naturalami, ale są żarty, tak?
No ale to było... Tak, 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 ale to było w żartach, no to wiadomo, że...
Natural to znaczy, że po prostu w tym okresie nic nie braliśmy, no, tam załóżmy.
Tak.
A jakby, wiecie, natural, jak już ktoś raz wziął, no to już nigdy nie będzie naturalnym, bo nawet były e, kiedyś badania, że osoba biorąca e, jakiś czas środki, później je od, e, po prostu odpuszczała nawet na dwa trzy lata, to zaczynała i tak z wyższego poziomu, niżeli osoba naturalna, która nigdy takich środków nie brała, nie?
Mhm. Mm. Kondzwig, niesamowita wiedza, szacun, prawda? Przy kondzwigu to nawet karwat jak bocian wygląda. No to prawda jest, kurde, te nogi to ma jakieś, masz, nie wiem, <laughs> zmutowane.
Zmutowane są, zmutowane są niestety.
Mm.
Fajny ten grubasek. Tylko teraz...
<laughs> Który?
<laughs> Który? Kurde, właśnie.
A zobacz, to jakaś dziewczyna, czy jakiś chłop pisze, kurde. To też jest...
<laughs> Daniel. Jakiś Daniel, to nie, to nie.
A to nie. To, to, to może być o tobie chyba. <laughs> Napisz dzięki. <laughs> Może się odezwie. Nie no, żartowałem.
Priv.
To <laughs> Zajebisty materiał, Konrad, dobry ziomy, czekam na trening kla klaty.
<laughs> Konrad.
O, klata była trenowana, także, także będzie, będzie, będzie filmik. Yy...
Czyżby Konradowi, Konrada schodziły się do środka? Karwatowi, przepraszam.
Zobacz. Na pewno, nie? Tam to jest do poprawy.
Na, na, tak, troszkę tak, bo generalnie Konrad ma bardzo szeroki, no, rozstaw, jeśli chodzi do ciągów, ale no, e, jakoś też tam, tam zniwelowaliśmy troszkę i troszkę bardziej rozpychasz te kolana, nie?
No, zobaczymy, no mówię, jeszcze to dopiero zaczynamy to poprawiać. Hop bez brzucha, jak garn bez ucha. <laughs> No, no, podoba mi się, polubię ci to.
<laughs>
<laughs> Dobry pomysł. A, to cię czuję, koncio... Kondzio by trzysta trzydzieści wyciągnął lekko. No, wydaje mi się, że wtedy by poszło te trzysta sześćdziesiąt. Nie zakładaliśmy.
trzysta sześćdziesiąt, no.
No trzysta pięćdziesiąt było takie w miarę lekkie.
Tak, lekkie było dosyć, no.
Jak tych barków nie poprawi kontuzja murowana. Hypomobilność barków prowadzi do hipermobilności i przeciążenia lędźwiowego przy na przykład belce. No masz rację, dlatego właśnie wziąłem się za to tutaj. Tutaj dobry komentarz. Merytoryczny. Konrad, uczciwie z twojej strony, że przyznajesz się do dopingu. Pudzian zrobił z tego temat tabu, a ty tutaj się nie ukrywasz. Pozdrawiam serdecznie cały Team Real Pharm. Czekamy na ten twój rekord w wyciskaniu sztangi leżąc. Mój czy twój?
Co mój czy twój?
Rekord w wyciskaniu sztangi leżąc. To chyba twój bardziej.
A, no właśnie. No chyba tak. Chyba że u ciebie czekają, aż klatę zaczniesz trenować.
Nie chcę, ja to nie będę tego trenował. Nie trenuję.
<laughs>
Po treningu weźcie Kondzia i spróbujcie z nim sił strongman. No teraz, be, ale będzie jeszcze, będzie jeszcze jeden.
To już był, był materiał, nie? Ale będzie jeszcze... Będzie jeszcze jeden na pewno.
Mm, <laughs> ślepok silny. <laughs> No poszło tam.
O Jezus.
Mm, co to za pas? Chyba mój, nie? O mój chodziło. To był S B, S B D, czarny pas.
No. Nie no, te gacie z kutachem <laughs> na wierzchu trochę brzeginka. Chujowo by mi się czuło, jakby ktoś koło mnie tak zapytał. <laughs> O nie, ludzie. Naprawdę.
No ale naprawdę masz ciężko spodnie znaleźć, to się tak, to się tak śmieje, no.
No nie, no to się tak się śmieje człowiek, nie? No to, to są jedyne spodnie takie, co są faktycznie normalne, gdzie i tak wyglądają, jakby to były leginsy.
To ale weź, weź znajdź na tą nogę. No zobacz, ja też nogi małej nie mam, zobacz jak moja noga wygląda przy twojej.
No i wiesz, no to o to chodzi, że i nie, ciężko znaleźć. Ja miałem tyle normalnych takich spodenek, ale po prostu się popruły. <laughs> Najzwyczajniej w świecie się popruły, no i już w nich nie trenuję, no.
Bez żadnego hejtu, ale widać gołym okiem gościa na towarze i bez. No to tak jak ci mówię, no żartowaliśmy, no wiadomo, że no chodziło, że w tym okresie tam byliśmy czyści, tak?
Tak, no właśnie. E, dobra, kondzwig wygląda jak kaleka, metr sześćdziesiąt pięć i sto dwadzieścia wagi. Już powiedziałem, ile mam wzrostu. No i tak jak powiedziałem, no jest to jednak trochę kalectwo. Nie ukrywajmy, nie? No bo przy moim wzroście taka waga to jest, kurde, yy, za dużo, dużo za dużo. I nie jest to zdrowe i nikogo nie nakłaniam do tego, ale no jak jest jakiś cel, yy, jest pasja, no to jednak człowiek się trochę temu poświęca, nie?
No pewnie, że tak.
Jak mówić o tej kreatynie, aż się nie chce. Ogólnie odcinek do dupy. Kurwa, jak coś mi jest do dupy, to tego nie oglądam. Po cholerę mam to oglądać.
No właśnie, no dokładnie.
To wyłącz to, nie, nie, nie oglądaj.
Nie, nie oglądaj, no.
No, po co masz się, po co masz się męczyć i sobie życie marnować? Ty wiesz, obejrzyj cały odcinek, nie coś, ale chyba, że obejrzysz ze dwie trzy minuty, no to też co innego.
No to, to właśnie, to też co innego. To jest młody chłopak, a on tak rozjebany będzie po trzydziestce kontuzjami, że se sprawy nie zdaje. Nie pociągnie tak długo.
Yy, czekaj, teraz o kogo chodzi. No dobra, ja ci odpowiem ze swojej perspektywy.
No właśnie.
Yy, <laughs> o, jest odpowiedź.
Ja odpowiadałem.
<laughs> Ale nie, to nie twoja.
A.
Jakiś gość odpowiedział, się nie zesraj. <laughs> Dobrze mu powiedziałeś, aż ci polubię. Ale tak poważnie mówiąc, no słuchaj, yy, robiąc, podchodząc do tego sportu na poważnie, tak, to zdajesz sobie z tego sprawę, sprawę, że kontuzje będą.
Tak, tak.
No to, to, jest, to jest nieuniknione, tak?
Jasne, że tak, jasne, że tak.
To jest nieuniknione.
No to nie ma tak, że no ktoś idzie i mówi, no dobra, nie wiem, będę mistrzem Europy i nie, nie wie, nie liczy się z tym, że nie wiem, będzie cały czas zdrowy i tak dalej.
Pewnie.
No, no nie ma tak.
Słuchaj, to podejmujesz ryzyko, tak? Tak samo jak walczysz w tym M M A, wchodzisz do klatki, też masz ryzyko.
No tak, bardzo duże ryzyko, no.
Tak samo, tak samo jak masz tutaj ryzyko, że coś urwiesz, zerwiesz.
No tu też generalnie trzeba cały czas, najważniejsze jest to, żeby dbać o to zdrowie jakoś, badać się regularnie, no i...
Ja, ja dzięki Bogu mam więcej szczęścia niż rozumu, bo nigdy o zdrowie tak nie bardzo nie dbałem. Teraz wprowadziliśmy te ćwiczenia rehabilitacyjne. Całe szczęście, że wcześniej mi się nic nie stało. Teraz mam nadzieję, że jakoś to się poprawi też, nie?
No, jasne, że tak, jasne, że tak.
To co, komentarze przeczytaliśmy.
Tak, z dwóch ostatnich materiałów.
Tak jest. Komentarze nie były wybierane w żaden sposób, żeby nie było stara.
Tak, co leciało, co ciekawszego, to, to powiedzieliśmy.
Tak jest. Co ciekawszego. Dzięki za te wszystkie pozytywne komentarze, które tak średnio odczytywali. Kurde, teraz odczytujemy te negatywne, to będą tylko nas ścisnąć, żeby, żeby, żeby odpowiedzieć, nie?
Tak, no właśnie, żeby... No.
No ale to dzięki za te pozytywne komentarze, za te negatywne też, jeżeli są konstruktywne i obiektywne, a ze wszystkie wulgarne to...
No, zgadza się. No.
I, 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 i dziękujemy wszystkim.
<laughs> Tak jest.
Taka nowa seria, może odcinków będzie więcej.
Może, może się przyjmie tak, jeśli się przyjmie, no to będziemy nagrywać częściej, a widujemy się z Konradem dosyć często ostatnio, także e, czemu nie?
Tak jest. Do zobaczenia w następnych odcinkach.
No trzymajcie się.